Ok, witam Was w moim drugim odcinku i w tym odcinku, no to będzie łatwe, to już wiadomo, że przerzucamy. Tutaj. No i teraz, żebyśmy wrzucili na YouTube'a. Wrzucimy to na YouTube'a oczywiście. Dalej, wpisujemy swój, wiecie, wszystko. E-mail, jak macie konto na YouTubie, hasło to wiadomo. Remember me, czyli zapamiętaj. Nie, nie, nie mogę inaczej, nie? No i w moim przypadku to będzie na przykład tu, na przykład tytuł poradnik jeden, opis. Hej, siemanko ludzie. Zapraszam do oglądania. A jeszcze te opisy wam wkleję. No to już będzie później. Tagi. Zapraszam. Czyli no nie ma co do długo. Sprawdź się. A wiecie co? Teraz tak poszukam, będzie cięcie. I po prostu zaraz się spotkamy. Ok, jestem. No i teraz klikam zakończ. I nam się już... Sorry, mój błąd. Zamknij karty. No i to, no i to mi się teraz wrzuca na YouTube'a. Oryginalnie. Prosto, łatwo i funkcjonalnie. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych poradnikach, vlogach, filmach i tak dalej. Do zobaczenia. Cześć!